Weź przestań, to jakieś dziwne.
No już.
Pff, no dobra.
No już.
Ale skąd tu wziąć drewnianą chatkę, jezioro albo czekoladową fontannę? No i jak namówić ją, żeby przyszła?
No już. Aha. No chodź.
Otworzę! Ha? Różyczki z papieru? Szkoda, że z toaletowego. Gumball? Chłopaki, jesteście tu? Czy rodzice wiedzą, że w ogródku mają jezioro z odmrażacza? Przecież on jest łatwopalny. Ha? Słucham?
A proszę usiądź.
Wow, dobrze. Czemu leżysz na rozjechanym lisie?
Uczyniłaś mnie najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Dobranoc.
Co?
A, niech to licho, przecież to ostatnia strona. A, zaczekaj. Romantyczny, niski ton. Witaj na najradośniejszej kolacji twojego życia. A! Mogę zaproponować coś do picia? Za nas. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Dawaj fontannę! Dawaj fontannę! Posłuchaj, Penny, właśnie chciałem cię o coś zapytać.
No to słucham.
Wyjdziesz za mnie?
Czy...
Zostaw te kartki i po prostu powiedz.
Zgoda. Czy wy...
Weź się w garść i spytaj.
Czy wy się sobie...
No przestań mamrotać! Już nic, już nic.
Czy wyjdziesz za mnie? Czy wyjdziesz? Wyjdziesz za mnie!
O co mnie tam pytałeś?
Wyjdziesz za mnie?
O, Gumball, nie mogę.
Dlaczego?
Mamy 12 lat.
Jakie to ma znaczenie, skoro cię kocham?
Z prawnego punktu widzenia wielkie. Poza tym Darwin się jeszcze z tym nie pogodził.
Nie, absolutnie to rozumiem.
Poza tym nie potrzebuję pierścionka, żeby pokazać, że cię kocham.
To co mam z nim zrobić?
Właśnie coś mi przyszło do głowy. Gumballu, czy ty w imię braterskiego kodeksu obiecujesz zawsze kochać swojego brata i opiekować się nim w zdrowiu i w chorobie, w bratniej biedzie i w bratgactwie?
No jasne.
Możesz przybić piątkę, bratu?
Ekstra!
<laughs>